Etapy wykonania sufitu podwieszanego z dwiema warstwami płyt. Pierwszą czynnością jest wyznaczenie poziomu sufitu. Możemy tego dokonać, posługując się poziomicą laserową. Na wyznaczonym poziomie wokół pomieszczenia montujemy profile UD30, mocując je co 60 cm. Następnie na powierzchni stropu wyznaczamy miejsca zamontowania wieszaków. W stropie wiercimy otwory, a następnie montujemy wieszaki za pomocą stalowych dybli. Maksymalny rozstaw wieszaków nie powinien przekraczać 75 cm. Do wieszaków mocujemy profile CD60 stanowiące warstwę główną. Maksymalna odległość między profilami tej warstwy wynosi 100 cm. Następnie sprawdzamy, czy profile zamontowane są w jednym poziomie. Do profili warstwy głównej podczepiamy przy pomocy łączników krzyżowych profile CD60, stanowiące warstwę nośną. Końce tych profili wsuwamy w profile UD30. Odległość pomiędzy profilami warstwy nośnej nie może przekraczać 50 cm. Po wypoziomowaniu konstrukcji przykręcamy pierwszą warstwę płyt gipsowo-kartonowych ustawionych prostopadle do profili warstwy nośnej w taki sposób, iż krótsze ich krawędzie są oparte na profilach. Rozstaw maksymalny blachowkrętów wynosi 40 cm. Szpachlujemy jednokrotnie wszystkie połączenia płyt, stosując masę z gipsu szpachlowego Norgips Strong lub gotową masę szpachlową Norgips Ready Mix. Drugą warstwę płyt gipsowo-kartonowych przykręcamy również prostopadle do profili warstwy nośnej, zachowując maksymalny rozstaw blachowkrętów co 17 cm. Należy pamiętać, że krawędzie dwóch warstw płyt nie mogą się wzajemnie przenikać i krzyżować.
Na spłaszczone połączenia płyt przyklejamy taśmę zbrojącą samoprzylepną z włókna szklanego, a następnie szpachlujemy dwukrotnie masą z gipsu szpachlowego Norgips Strong lub gotową masą szpachlową Norgips Ready Mix. Krótsze krawędzie płyt fazujemy pod kątem 22,5 stopnia, a następnie dwukrotnie szpachlujemy masą z gipsu szpachlowego Norgips Extra Strong. Szpachlujemy również miejsca przykręcenia płyt za pomocą blachowkrętów. Stosując technologię firmy Norgips, uzyskamy w krótkim czasie równe i gładkie powierzchnie sufitów podwieszanych.